Witam Cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiaj zaczynam dzień od schroniska. Jest ze mną Tomek z córką i Szymon. Szymon jest radnym, dopiero pierwszy raz się pokazał na filmiku, natomiast idziemy wszystko ustalić odnośnie akcji zbierania jedzenia, świątecznej akcji zbierania jedzenia dla psów, tak?
Tak. Tak jest.
Tak jest.
Spędza czas. O, jak, jak atakuje.
Ojej.
Już, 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 tak, na kolanka, na kolanka.
O, jak się cieszę, jak się cieszę.
Chodź, Perła.
A kurczę.
Perła.
Mm. A brakuje im chyba takiej czułości, miłości, prawda, człowieka.
Tak, ale wie pan, na tyle.
Dlatego to też. No ale takie wdzięczne są.
No i co, ciężko?
Tam z nimi trochę siedzieć, żeby je obswoić ze sobą, żeby, żeby one się otworzyły, co nie?
Mhm. Tak, tak, bo na początku boją się, prawda?
Niektóre są nieufne.
Boją się.
To Lasmanek.
O.
Na przykład on też bardzo się bał na początku, co nie?
Bał się, tak?
A u was są na przykład takie szczeniaczki, tak?
I ciekawostka, psy, które trafią do schroniska, jeżeli w ciągu czternastu dni nie zgłosi się po nich właściciel, to są kastrowane, czyli nie mogą później już mieć dzieci.
Fajny taki.
No ona, ona tak.
Ale pieścio.
O.
Już teraz, teraz to już jest w raju.
No ona lubi.
Och jej, ojej.
Co, Kruszyna?
Mm.
A, czyli to jest kartka świąteczka dla osób, które, które wpłaciły jeden procent, tak?
Które nam wpłaciły. Tak.
I wpłata jest... A, i to jest na schronisko, to jest wasz K R S, tak?
To jest na towarzystwo, ale, ale widzi pan, tutaj ludzie zaznaczają w tym, że powiedzmy na schronisko, ale ponieważ my jesteśmy zarejestrowani w sądzie, to nasz K R S.
Na towarzystwo.
I to, to musi wpłynąć na ten numer K R S.
Mhm. I teraz taką kartkę wysyłacie, tak?
Kartka i, i do tego wkładamy
Świąteczna, no fajnie.
I z ulotką zachęcającą do oddawania.
też z ulotką, że, żeby każdy pamiętał, jaki mamy K R S.
No i dobra, sprawę załatwione, na szczęście Miłosz nie wymiękł tym razem, może dlatego, że były osoby, a w ogóle z tyłu, z tyłu jest oczyszczalnia, piotrkowska oczyszczalnia. Hej, hej! Vlog prawie wrzucony, idę do mięsnego kupić mięso, ok?
Co?
Idę do mięsnego kupić mięso. Pograj jeszcze chwilę, dziesięć minut, piętnaście i wychodzimy.
Dobra.
Zamknę się na dole? Czy idziesz ze mną?
Ja zostaję.
A jest pani fanką moją? Jak to robi? Tak? No i przed chwilą jaki miałem ekstra miły akcent. Pani, którą nakręciłem, nie wiem, bodajże chyba trzy tygodnie temu, tutaj przy przyjeździe, okazuje się, że mi syn ją poinformował, że jest na tym filmiku, ale bardzo pozytywnie, i tu jestem zaskoczony, pozdrawiam panią, bardzo pozytywnie była z... byłem zaskoczony właśnie tym, jak pani mnie oceniała, czyli że to wszystko bardzo pozytywnie. Więcej potrzeba takich osób, starszych w cudzysłowie, starszych, które będą właśnie otwarte na te cześć, na te wszystkie media. Nie gracie w lidze? No a ty będziesz chciał nagrywać gry?
Nie.
Nie, nie będziesz chciał nagrywać gier?
No, no ale na moim kanale.
Na twoim kanale. Że będziesz chciał? Oprócz vlogów na przykład dział z grami. Czy ewentualnie, a jak twoim zdaniem jest lepiej, żebyś ty miał na swoim vlogu osobno nagrywanie yy, w gry, gier, czy na przykład utworzyć Mazur jakiś tam kanał z grami i wtedy wszyscy nagrywamy?
No nie.
Że kolejny kanał, że nie. Że u siebie byś nagrywał.
Tak.
Kupione mięso mielone, ćwiartki z kurczaka i piersi, dziesięć złotych, także chyba dobra cena. Bardzo, naprawdę bardzo mi zależy, żeby reaktywować show. Kiedyś ono było w tym miejscu, tutaj była ta scenografia, ale teraz jest pusto. Fajnie byłoby przygotować coś zimowego. Z tej okazji, żeby było coś zimowego, jakaś scenografia, sceneria, coś fajnego, żeby zrobić. Ale nie wiem, czy po prostu nie odpuszczę, że zaczniemy w okresie świątecznym, nagramy dziesięć piętnaście odcinków show, żeby po prostu już wypuścić, bo naprawdę dla mnie to są fajne odcinki, te, tam są challenge. Tutaj mam jeszcze, o, taką scenografię, jakieś tutaj duże są y, kije do baseballa i coś takiego chciałem zrobić, ale może to zostawię na lato, a teraz po prostu, żeby po prostu tylko ruszyć z tym, bo pomysłu naprawdę ja mam ze dwadzieścia tematów. Wziąć Marcela też również, czyli Miłosza Marcela, albo z nimi na zmianę i po prostu nawet na tym brzydkim tle tutaj, żeby to nagrać, żeby ruszyć ten show, bo naprawdę dla mnie bardzo fajny jest ten kanał, tylko niestety nie nagrywamy. I co? Wrzuciłem najnowszego vloga, ale posłużyłem się Miłosza telefonem, dlatego że tutaj ma L T E udostępnione, bo niestety w moim telefonie nie ma takiej funkcji. Za to mój telefon ma piękny minecraftową, piękną minecraftową tapetę. Tutaj mamy GoPro i jest naładowana sto procent, bo dzisiaj co będzie? Dzisiaj będzie nagrywanie w wodzie. Wracamy z pracy i chciałem sobie skrócić drogę, a tu okazuje się, że tylko wydłużyłem, ale nie wiedziałem, że jest jakaś kolizja pewnie mała.
Tutaj chętnie bym przepuścił swojego fana, ale chyba nie będzie wjeżdżał przede mnie. Nie, nie będzie wjeżdżał. Ale nie widzi, nie obserwuje mnie. Samochód powinien znać. Oj, radio, radio. Hej, hej, radio. Spójrz się na mnie. <laughs> No nie patrzy się, no nie patrzy się. Ale może za chwileczkę. Nie, nie. Teraz obiadek. Bolognese, brudny jesteś po tym, po pączku. Na śniadanie pączek, ale już mamy trzynastą godzinę. Bolognese robimy szybko i jedziemy na baseny termalne. Gdzie będzie dużo osób? Na basenie? Myślę, że nie będzie aż tak. Nie tak jak latem. Latem to niektórzy stali po trzy godziny tam. Tyle, taka była kolejka.
Takiego telefonu.
Nie, to jest... Tak, to jest zakładasz, tak?
Ale jakie telefony tutaj lubię?
Patrz. I tutaj się wkłada telefon. A ty chcesz mój telefon, tak? Chcesz mój telefon tutaj włożyć?
Mhm.
Jasne, nie ma problemu. Proszę bardzo.
Ej.
Masz mój nowoczesny telefon. <laughs> Będziesz miał w trójwymiarze. I jak? Okej? Może być? Ten telefon, czy chcesz jakiś inny, nowszy model?
Eee.
Podsmażone mięso, dodane pomidory, marchewka, seler. I jeszcze dodam pora. I co, widzisz coś?
No.
Jest coś tam?
Mhm. Ciekawe, czy spotkam dinozaura.
Tylko żebyś ty się nie uderzył. <laughs> Żebyś nie, żebyś nie spotkał się ze ścianą, a nie z dinozaurem.
A, jestem właśnie.
Dobra, dodamy jeszcze liście ze trzy laurowe. O gotowaniu ciągle pamiętam i będziemy gotować na żywo, ale już po świętach. Na razie zajmuję się w okresie świątecznym, będę grami się zajmować, kanałem z grami, a po świętach gdzieś tak w połowie stycznia ruszamy z gotowaniem na żywo. I na przykład będzie tak jak dzisiaj, być może proste, szybkie spaghetti bolognese, oczywiście rosołek też i tak dalej, inne, inne polskie, inne polskie łatwe potrawy. Szukam spaghetti i niemożliwe, nie mogę znaleźć spaghetti, makaronu. Nie ma spaghetti, więc takie rurki, świderki wrzucimy duże. Fusilini to jest jako... Zaraz. Fusiloni.
Giganti. Problem tylko taki, że nie wiadomo jak jeść te kluski, czy widelcem, czy łyżką. Jedziemy na termy do Uniejowa i zawsze jeździłem tą trasą, bo była w zasadzie jedyna. Natomiast jak otworzono tutaj ten odcinek w tym roku autostrady, to pokazuje mi, że szybciej będziemy jadąc autostradą, czyli autostrada, autostrada, ten odcinek jest płatny, ale przynajmniej będzie bezpiecznie, a nie tutaj gdzieś tam po, pomiędzy lasami, droga taka nie bardzo. O, ale coś ciemno. Czekamy na resztę towarzystwa. Miłosz będzie jechał teraz ze mną, był pierwszy. Ej, cześć! Był pierwszy, siada z boku, nieraz się wymieniają. Nieraz jest Marcel, nie tak, że zawsze Miłosz z przodu, żeby każdy był zadowolony. No ale przeważnie mama.
To jest wielbłąd, ale on się tutaj ledwo mieści.
Tak.
A daj.
Co ledwo się mieści?
Jak ten, jak ten wielbłąd tutaj się mieści? On przecież tutaj się nie mieści.
One są nie przeszły, tylko specjalnie tu są.
A może.
Żeby tamte im nie zadeptały.
Nie będziesz mógł się kąpać.
Wchodzisz?
No
No mocniej, o.
A! Sześć, cztery.
Przełóż. sześć, cztery, trzy. No to szukaj takiej szafki.
Tobą.
Ty, ma... Ty masz na górze. Tutaj.
O! Jest mega ciepła woda. Ja, ja, ja.
Ja też, a ty miałeś otwarte?
Aleluja.
Witam cię w kolejnym dniu, ale teraz już jest wieczór. I teraz tłumaczę Miłoszowi, że jest fajne teraz ujęcie pod... O. Pod światło. Pod światło. Jesteśmy na termach, jest dosyć ciepło, bo jest sześć stopni. Ja kiedyś byłem, jak było minus chyba dwadzieścia. No to było na... z Miłoszem. Jeździłem, pamiętasz? W górach co byliśmy. Jeździłem po klientach i wziąłem Miłosza ze sobą. On miał wtedy chyba bodajże z pięć albo ze sześć lat. Wziąłem go ze sobą i byliśmy właśnie na takich termach. To było tak, że po prostu wyjście na zewnątrz na dziesięć sekund to było masakra. Trzy, cztery. No i teraz zobaczymy, sprawdzimy, czy Miłosz mnie udźwignie. No to do roboty, go!
<laughs> Ale cię zrobiłem i co?
Ja cię.
A ja ciebie zrobiłem. Teraz troszeczkę popływałem z otwartymi oczami i normalnie szczypią mnie, nie mogę, <laughs> nie mogę otworzyć. Wcześniej miał Miłosz coś takiego, a teraz ja, aż i w mile, nie mogę normalnie oczu otworzyć. Tak mnie szczypią. Nie wiem, czy od tego zas zasolenia, od jakichś minerałów, czy co. O. <laughs> Ja. Same mi się oczy zamykają.
Musimy tam, bo my tam dawno nie byliśmy.
Gdzie?
No tam, do tamtej restauracji.
A nie, za długo nam zejdzie, co ty?
Proszę. Proszę. Proszę.
I co? I dobrze, że wziąłem banany? Dobrze, że wziąłem. Mówiłem, że będziesz głodny.
Skały buź, dużo zdrowia dla całej rodziny, dla mamy,
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
dla taty.
Tutaj za mną, z tyłu, tankuje pan, który jest na wózku inwalidzkim. Przyjechał zatankować. Zobacz, jak trudno takie osoby mają w życiu, ale jej tak, i tak sobie radzi. Prawdopodobnie gdybym podszedł i powiedział mu, że czy mu pomóc, czy potrzebuje pomocy, to założę się, że na pewno nie będzie chciał pomocy. Jestem pełen podziwu. Naprawdę. A teraz czas pozdrowień. Miał być film krótki, ale niestety nie dałem rady zrobić krótszego filmu. Oliwka Śliwka, pozdrawiam cię za to, że byłaś pierwsza. Wiktoria Macin, pozdrawiam cię za to, że byłaś również pierwsza w pierwszej trójce, chyba druga. Fabianka Indianka, również ciebie pozdrawiam za to, że byłaś w pierwszej trójce. Tobiasz Wiśniewski, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Masz rację, kto nie chce oglądać pozdrowień, ten po prostu sobie wyłącza. I dlatego są pozdrowienia na końcu, aczkolwiek w ogóle myślę o tym, żeby zmienić, wymyślić jakąś fajną nazwę. Bo to nie są tylko pozdrowienia, tylko również yy, Q and A w zasadzie. Yy, Marek tutaj by mnie poprawił, kiedyś o tym powiem. Yy, Q and A. I I to jest ważne, tak, żeby to było. Zuzia M M A, zamyśliłem się. Tak, <laughs> Kasia jest prawdziwą mamą chłopaków, chociaż wiem, że nie widać, zwłaszcza po Miłoszu. Akurat bardziej są podobni do mnie. Szoty Meduzy, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Miłosza następnego dnia również bolała ręka. I widzę, że ich boli. Jedna, bo on, Miłosz ma dwie szczepionki, Marcel jedną, ale ta jedna Miłosza zawsze jeszcze następnego dnia boli. Kacper Bełch, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Tutaj uważasz, że czym są dłuższe, to są nudne, ale wiesz co, jestem zszokowany tym, że jednak większość osób chce, żeby były vlogi takie, jak są teraz. Może to mówią młodsi, a starsi się nie odzywają, bo nie mają czasu na pisanie komentarzy? Nie wiem. Paweł Pawelski, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Uczę go, przygotowuję go. Czy jest bardziej, mniej odporny na hejt? No trudno powiedzieć o siedmiolatku, czy jest odporny na hejt, ale przygotowuję go. Jan Kowalski, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Siedzą różnie. Miłosz czasami z przodu, najczęściej oczywiście Kasia, ale Miłosz siedzi z przodu, wymiana. Marcel, żeby nie było tak, że jeden tylko. Kokos Killer, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, tak, będzie chyba komputer, ogłoszę niedługo plan, jak jeszcze przed świętami, jak to będzie wyglądać, także już niedługo, niebawem. Cebulcą pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, tutaj uważam, że są nudne. Ja uważam, że nie są nudne, bo nie tylko pozdrawiam, tylko odpowiadam na pytania i mówię o tych swoich yy, życiowych poradach ewentualnie. Arek Rybak, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Tutaj mówisz właśnie, że pięć, osiem, dziesięć minut to jest za krótko. Zdecydowana, prawie wszyscy mówią, żeby to jednak było mniej więcej dziesięć, około piętnastu minut. Dosia, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No pewnie gdyby nie było na YouTubie tyle przekleństw, to rodzice może by puszczali więcej właśnie tych bajek. Efunia, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Tak, zapomniałem, oglądaliśmy Avengersów i wstawiłem herbatę dla Marcela. Zapomniałem i nie wiem, wydawało mi się, że jak szedłem, to tak śmierdziało, że już jest po czajniku, ale kurde, przeżył. Może jeszcze dziesięć minut i byłaby tragedia. Futbol kropka p l, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, mamy laptopa, okej, yy, mamy laptopa, ale naprawdę w ogóle włączyć go, poczekać, żeby coś zrobić, to jest katastrofa. Nie da się na nim pracować. The Aquatail, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, no mam no też nadzieję taką, że Miłosz, że Marcel będzie też twardy. On jest, jak się na przykład wkurzy na mnie, to patrzy mi prosto w oczy. Tak. Ja na przykład na niego, a on twardo stoi i mi patrzy w oczy. Normalnie Miłosz też ostatnio tak było. Pozdrawiam cię serdecznie. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymaj się. Cześć. Hej.